Widzę zadanie z ruchu po okręgu. Ruch po okręgu. Na razie nie będę czytała treści tego zadania, tylko spojrzę na ten rysunek, który tutaj mamy obok i spróbuję sobie to zadanie oswoić. Czyli mamy tutaj ciało, o tu jest to ciało, i to ciało porusza się po okręgu. I tutaj przypominam sobie, że jeżeli ciało porusza się po okręgu, to na to ciało musi działać siła dośrodkowa. W tym przypadku siłą dośrodkową będzie siła, która powstała przez dodanie wektorowe dwóch sił, siły naciągu nici i siły ciężkości. No to oswoiłam sobie trochę to zadanie. Wiem, że w większości przypadków, gdy rozwiązujemy zadania z ruchu po okręgu, należy siłę dośrodkową znaleźć. No to już sobie przypomniałam, jak tę siłę tutaj narysować i skąd ona się bierze. Jeszcze tylko patrzę na ten rysunek i myślę sobie, tu mamy kąt alfa i ten kąt alfa jest również w tym trójkącie sił. Dobra, no to oswoiłam sobie zadanie. Spójrz teraz na treść tego zadania, zatrzymaj na moment film, wczytaj się w treść zadania i przechodzimy dalej. W zadaniu 2.1 czytam, że na ciało B poruszające się po okręgu działają dwie siły, siła grawitacji i siła reakcji nici. No to już wiemy, siłę naciągu nici, nazywaną tutaj siłą reakcji nici, już sobie tu narysowałam, i siła ciężkości, która tu jest nazywana siłą grawitacji, również już na rysunku mam, czyli to już akurat wiem. I teraz spójrzmy. Na diagramie poniżej narysowano, oznaczono siłę FG, czyli mam już tutaj siłę ciężkości. I co ja mam tutaj zrobić? Na powyższym diagramie narysuj i oznacz wektor siły Fn, czyli to jest ta siła reakcji nici, czyli mam narysować siłę reakcji nici oraz wektor siły wypadkowej działającej na poruszające się ciało po okręgu. Ja oczywiście wiem, że tą siłą wypadkową jest siła dośrodkowa. Widzę, że mam tutaj przygotowane kratki na narysowanie tych sił, dlatego staram się rysować je bardzo porządnie. Na ogół jest tak, że te rysunki i kratki są przygotowane bardzo mądrze. Patrz, tutaj mam, liczę teraz kratki tej siły 2, 4, 6. I teraz będę musiała narysować, siłę reakcji nici, to jest ta siła. Oczywiście na maturze rysujemy ją porządnie, linijką i wszystko pasuje. Rysuję teraz porządny równoległobok. Jeszcze raz spojrzę, tu mam 2, 4, 6 kratek, 2, 4, 6 kratek. Super. I rysuję siłę wypadkową tych dwóch sił. Wszystko narysowałam bardzo porządnie. No, nie od linijki oczywiście, ale jest nieźle. I teraz pojawia się pytanie, czy to jest koniec tego zadania. Spójrz jeszcze raz na treść.
Na diagramie narysuj i oznacz wektor siły. Ja nie mogę tego zadania zostawić w tej postaci. Ja muszę oznaczyć siły, żeby było jasne, które siły narysowałam. To jest siła Fn i to jest siła wypadkowa. Super. Koniec zadania. Dostałam 2 punkty. Idziemy dalej. Teraz mam zadanie 2.2. To jest zadanie za 1 punkt i widzę, że muszę uzupełnić dwie odpowiedzi, żeby otrzymać 1 punkt. W pierwszym podpunkcie, jeżeli wzrośnie prędkość, napiszę sobie prędkość rośnie, to co stanie się z kątem? I tutaj obok narysuję sobie może jeszcze raz ten trójkąt sił, ale nie będę przerysowywała już tego trójkąta, siła naciągu, siła wypadkowa, tylko narysuję sobie, znaczy nie będę przerysowywała wektorów, tylko tak sobie obok naszkicuję, że kąt alfa jest tutaj, więc przerysuję ten trójkąt, przeciwprostokątna to siła reakcji nici, ten bok to siła wypadkowa, czyli siła dośrodkowa i ten bok jest równy temu, czyli jest to siła ciężkości. Tak sobie bardzo tak delikatnie tutaj obok naszkicuję, czyli tak, to była siła ciężkości, to była siła reakcji nici, a to była siła dośrodkowa. W moim zadaniu jest mowa o tym, że rośnie wartość prędkości. Jak rośnie wartość prędkości, to wzrośnie siła dośrodkowa. Czyli ja sobie wyobrażam, że ten bok wzrośnie, długość tego boku wzrośnie, a kąt alfa jest tutaj. Jeżeli długość tego boku wzrośnie, to kąt alfa wzrośnie, czyli zwiększy się. Czyli w zadaniu 1 będę miała odpowiedź podpunkt A. I teraz wartość prędkości rośnie i pytanie dotyczy wartości siły napięcia nici. Siła napięcia nici to jest to. Czyli ja sobie wyobrażam w ten sposób, że ten kąt alfa rośnie, czyli na przykład ten trójkąt wygląda teraz o tak, czyli ten kąt alfa, ten wzrósł, no więc ten bok tego trójkąta, czyli siła napięcia nici, również wzrośnie, czyli tutaj mamy odpowiedź D. Koniec zadania. Idziemy do kolejnego zadania. No tutaj w kolejnym zadaniu widzę, że jest to zadanie za 3 punkty i jest to zadanie pod tytułem Wyprowadź wzór. W tym zadaniu mam wyznaczyć okres obiegu ciała. Napiszę szukane okres w zależności od, czyli mam dane długość nici, przyspieszenie i kąt. Oczywiście w domyśle, jeżeli mam dany kąt, to prawdopodobnie w tym wzorze musi znaleźć się sinus kąta, może kosinus, może tangens. Dobra. I teraz Spójrzmy jeszcze raz, co my już wiemy. To zadanie jest ułożone w bardzo mądry sposób, bo zobacz, teraz to, co narysowaliśmy w pierwszym zadaniu, prawdopodobnie pomoże Ci to zadanie trzecie rozwiązać. Więc ja przerysuję, tutaj też tak obok, po raz kolejny, przerysuję ten trójkąt sił. Tu jest kąt prosty, tu jest kąt alfa, tu jest siła dośrodkowa, tu jest siła ciężkości. No siły naciągu może już nie będę rysować, ale spojrzę jeszcze raz na ten rysunek, a w zasadzie może na ten rysunek i zauważę, że przecież tu jest długość nici L, mam dany bok tego trójkąta, długość nici L, to jest promień R i tutaj również mam kąt alfa. Narysuję sobie ten drugi trójkąt, czyli tu jest długość nici, tu jest kąt alfa, tu jest promień okręgu, tu jest kąt prosty. I teraz patrz, tu jest kąt alfa, tu jest kąt alfa. Te dwa trójkąty są do siebie podobne. I teraz na moment zatrzymaj film, spójrz na to, co masz dane i spróbuj to zadanie rozwiązać samodzielnie. Zapiszę obok wzór, który powinniście otrzymać po rozwiązaniu tego zadania. Ten wzór wygląda tak: 2pi pierwiastek z L cosinus alfa przez G. Jeżeli otrzymaliście taki wynik w tym zadaniu, to możecie przestać oglądać ten film, zrobiliście zadanie świetnie. Świetnie. A jeżeli nie, spójrzcie, jak to zadanie powinno być rozwiązane. Być może utknęliście w którymś momencie, nic nie szkodzi. Pamiętaj, że za to zadanie na maturze można było otrzymać aż 3 punkty, więc warto w tego typu zadaniach próbować dotrzeć do któregokolwiek etapu. Nawet jak utkniesz, to być może otrzymasz 1 punkt, być może otrzymasz 2 punkty. Spójrzmy, jak to zadanie powinno być rozwiązane. Pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to wzór, w którym jest okres. Jest to wzór na prędkość liniową w ruchu po okręgu 2πr przez t. Ja może od razu z tego wzoru wyznaczę okres. Okres to 2πr przez prędkość. I teraz tak, no, muszę tutaj w jakikolwiek sposób znaleźć prędkość. Już widzę, że R, które mam w tym wzorze, to R. Prawdopodobnie będę mogła połączyć oczywiście z tym L-em i z kątem alfa, a w zasadzie z sinusem kąta alfa, ale może na razie to zostawię. Zajmę się tym, co najważniejsze, czyli prędkością. W tym trójkącie widzę, że siła dośrodkowa, wiem, że wzór na siłę dośrodkową to mv kwadrat przez r i tam kryje się ta prędkość, siła dośrodkowa do siły ciężkości to tangens kąta alfa. Zapiszę to, tangens kąta alfa, siła dośrodkowa przez siłę ciężkości, czyli tangens kąta alfa, siła dośrodkowa mv kwadrat przez r, r już na dole, znaczy r już wrzucę do mianownika i siła ciężkości razy mg. M się skraca, jest nieźle. Z tego wzoru ten wzór przekształcę, żeby otrzymać prędkość. Prędkość jest równa R razy G razy tangens kąta alfa i pierwiastek z tego wszystkiego. No i super, tę prędkość, tę może na żółto, tę prędkość podstawiam do tego wzoru. Spójrzmy. Przepisałam 2πr, zamiast v podstawiłam cały ten wzór i teraz trzeba by w tym wzorze zrobić porządek, czyli r chciałabym wsadzić pod pierwiastek. Czyli spójrzmy, zamiast r zapisałam pierwiastek z r kwadrat i z tego całego fragmentu zrobiłam jeden pierwiastek. Widzę, że jedno r mi się skraca, super, i dostaję wzór 2pi pierwiastek z r przez g razy tangens alfa. Jest już naprawdę nieźle, dlatego że w moim wzorze powinnam mieć g, mam g, powinnam mieć kąt, mam tangens alfa, tylko w moim wzorze powinno znaleźć się L, a ja mam R. Dlatego wracam do tego trójkąta i tutaj zapiszę sobie, że R przez L to sinus alfa, czyli R jest równe sinus, nie, tak nie można tego zapisać, muszę to zapisać porządnie, czyli najpierw L, a dopiero potem sinus alfa, czyli L razy sinus alfa i dopiero teraz cały ten wzór podstawię do R tutaj. Spójrzmy, co otrzymam. Pod to R podstawiam L sinus alfa, wpisuję do tego wzoru i teraz spójrzmy. Miałam wyznaczyć okres. Okres to jest wzór na okres. Ten wzór zaczyna się tutaj, ciągnie się, ciągnie tutaj. To jest wzór na okres. W tym wzorze miałam mieć L, mam L, miałam mieć G, mam G i miałam mieć kąt alfa, w tym przypadku oczywiście sinus i tangens. I teraz w zasadzie to jest koniec, ale być może widzisz, że ten zapis wygląda mało elegancko. Można go po prostu uprościć, tak? Czyli możemy zamiast możemy tangens rozpisać jako sinus przez cosinus. Zamiast tangensa wpisałam sinus przez cosinus. Sinus mi się skróci, cosinus tutaj wpadnie do licznika i dostaję ostateczny wzór. Okres jest równy 2pi pierwiastek z L cosinus alfa przez G. Koniec zadania. Dostałam 3 punkty. Po więcej zapraszam na stronę www.ezfizi.pl.